No, cześć, cześć, no hej, hej, tutaj ja, znowu ten youtuber nieśmieszny, który próbuje być śmieszny i chciałem wam pokazać, jak się rysuje wąż. Żeby narysować wąż, trzeba zrobić pewne takie jakby, taką pewną akcję. Musimy zrobić koło. I pokolorować je. Na przykład pokażę wam jak. O. Dobra, to pokolorujemy tutaj. Piękny wąż. Tutaj piękny wąż. Bierzemy inny kolor. Tutaj piękny wąż. Czy jeszcze jakiś inny? To też będzie piękny wąż. O, czy też nie? I tu będzie kolejny wąż. I tutaj już będzie wypełnienie. Dobrze. Musimy teraz wybrać takie zaznaczenie. Zaznaczyć. Przytrzymać Shift. I jechać. Tylko, o właśnie, taka mała sprawa. Musi być zaznaczenie przezroczyste. Wtedy będziemy mogli zrobić naszego węża. Już mamy naszego cudownego węża. To musimy mu dać jakąś twarz. Jaką musimy mu dać twarz? O, to jest piękna twarz. No. Otwórz za pomocą Paint. To musimy to zaznaczyć. Piękna twarz. Ctrl Alt Ctrl C. Ctrl V. Już mamy naszą piękną twarz. To możemy... O Boże. To jest nasz piękny wąż. To już jak wiecie, jak narysować wąż, to bardzo dobrze. To tutaj macie węża i już wam pokazałem, jak go narysować. Jest piękny wąż. I na przykład chcemy, żeby ten wąż chodził po jakimś stole, to zrobimy tutaj brązowy tło, tutaj o, tutaj i tutaj. No i w sumie to tyle. Jeszcze <clears throat> musimy zapisać. Zapisz jako.
Wąż. To jak będę chciał, sobie ustawię. I będzie mi się pokazywał mój piękny wąż za chwilę. O, <laughs> to jest piękny wąż. Jest taki piękny, że sobie go ustawię jeszcze na tapetę. Ach, no więc tak. No to ja bardzo dziękuję za oglądanie, ale żeby tradycji stało się zadość, minuta ciszy dla T57. Dobrze, to w sumie już minuta minęła. Okej. To już T57 uczone. Wąż narysowany, już wiecie, jak narysować wąż. Teraz skoro wiecie, jak narysować wąż, to bardzo dobrze. I jeszcze taka jedna mała sprawa. Pozdrawiam Sebastiana Warsztona. No i wiecie, no, to no, tutaj. No to cześć, no hej, hej, no cześć, cześć. No hej, hej, no cześć, cześć, no. No cześć, cześć, no hej, hej, no hej, hej, no.